Cześć, dzisiaj czyścimy tuje z igieł, z pozostałości, które tam w środku się kotłują, i chcę Wam pokazać z czterech tujek takiej wielkości. Czekajcie, odejdę trochę dalej. To są tujki, one mają tak gdzieś do 2 metrów. Tyle tego badziewka wychodzi i to jeszcze jest nie koniec. Jak to robię? Po prostu rozchylam i ręczne robótki, obczepywanie. Oczywiście teraz w jednej ręce trzymam telefon, więc jest mi to ciężej robić, ale generalnie obczepywanie, trzęsienie i wygrabianie. Pokażę Wam jeszcze efekt, jaki powstaje po tym, jak się tujek nie ogarnia z tych suchości, wiecie? Zobaczcie, patrzcie, tutaj jeszcze takie widzę omijaki, chyba będę to poprawiał, to znaczy nie chyba, tylko na pewno, ale widzicie? Tutaj jaka dziura się robi, bo się tutaj zebrało tego mnóstwo. Nikt tego nie dopatrzył. No i mamy taką dziurę. Jeszcze raz Wam pokażę, z czterech tuj w palenisku mam tego tyle. Idę Wam pokażę, jak ja to robię. Może komuś się to przyda. Pokażę Wam, jaką mam systematykę tej pracy, taką, żeby po prostu mieć porządek. Tutaj akurat to już tak startowo wyczyściłem, tak, że tak powiem. Ale zobaczcie, tu ja mam przeważnie kilka takich odgałęzień. Jedno, drugie i trzecie. I teraz po prostu odginam sobie każde z nich i lecę gałązkami od góry do dołu. No, ciężko mi się to robi z telefonem w ręce. Czekajcie, może jakoś to ustawię i Wam pokażę. Odginam najpierw pierwsze i lecę do dołu. Od góry do dołu. Delikatnie trzeba uważać na te żywe części. O, te tu nie były ani razu czyszczone. Zobaczcie, co tu jest. Ponieważ ja nie wiedziałem, że to należy czyścić. No i gdzieś w pewnym momencie pomyślałem, że to jest jakiś grzyb czy coś, a to są po prostu obumarłe elementy, których się trzeba pozbywać. I zobaczcie, jaka to jest robota. Taka do najprzyjemniejszych, znaczy no jest przyjemna, ale jest pracochłonna. Więc to trzeba każdą tuję, każdy taki krzak przelecieć. O, zobaczcie, ile tego tutaj zlatuje, wyciągnę. Pokażę wam zaraz, ile z tej jednej tui będzie tego materiału. Zobaczcie, tylko z jednej gałęzi. Te tuje nie były ani razu czyszczone. One mają 4 lata, coś takiego. Także naprawdę tutaj jest hardcore. Niektórzy używają, znaczy nie wiem, czy używają, ale widziałem ostatnio na forum ogrodniczym taki post, że ktoś tam szukał odkurzacza do tuj. Taki, który by ciągał po prostu te igły. Jest to jakiś pomysł. Nawet bym powiedział, w obliczu tego wyzwania nie głupi. Tylko akurat w takim przypadku jak u mnie, to ten odkurzacz by się po prostu zapychał w 3 sekundy. No ale jak się to robi regularnie, no to jest inaczej, nie? Niż jak raz na 4 lata. Mam duże nadzieje związane z tą robotą. Po prostu chcę, żeby te tuje się odżyły przede wszystkim. Będą miały więcej światła w środku. Nie będzie tam się tworzył żaden grzyb na tych suchych elementach, bo to fajne środowisko jest, jak tam jest wilgotno. Więc no jest to taka robota upierdliwa, ale dająca wymierne korzyści. A na pewno nagram filmik za 2-3 miesiące i pokażę Wam efekt tej pracy. A na końcu najprzyjemniejszy efekt. Spalimy te igiełki, które nam te tuje psuły.
Ale mają w sobie żywicę, więc trzeba to robić w takim miejscu, gdzie duży i nagły ogień nie jest straszny. I to tyle, kochani, jeśli chodzi o czyszczenie tuj. Efekt na pewno nie będzie widoczny od razu, ale tym tujom jest na pewno lżej i będzie to widoczne za parę miesięcy. I nagram Wam filmik wtedy i zobaczymy, jak to wygląda.